Witam ponownie w magazynie NHL Sport.pl. Daniel Alfredsson, Ottawa Senators. Ze mną jest...
Zdeno Chara, Boston Bruins.
Dlaczego tak? Otóż postanowiliśmy my sami przeprowadzić taki nasz fantasy draft, czyli wybrać sobie drużyny, z którymi będziemy po prostu grać i będziemy rywalizować. No i ja wcielę się w postać Daniela Alfredsona. Piotrek z racji uderzającego podobieństwa do słowackiego obrońcy będzie Zdeno Charą.
No nie muszę też dużo udawać, bo podobno Zdeno Chara nieźle mówi po polsku.
Czyli wszystko jest w porządku. Mamy tutaj monetę. Teraz wylosujemy po prostu kolejność wybierania. Mam nadzieję, że złapię ją teraz. Orzeł, reszka.
Reszka.
Jest reszka. Zaczynasz.
No to ja na początku
Powiedzmy może na początku, że jednego już każdy z nas zawodnika ma. Ty masz
ja mam Lupula.
tak, Lupula z Toronto Maple Leafs, ja mam Henrika Lundqvista, czyli bramkarza New York Rangers. No i jedziemy.
Tak, i w pierwszej rundzie wybieram Jewgenija Małkina. To jest no, obecnie chyba najlepszy zawodnik w lidze, lider klasyfikacji punktowej, 58 punktów. To jest jego czwarty raz w meczu gwiazd.
Dobrze, to ja w takim razie wezmę Stevena Stamkosa, to jest super sniper Tampa Bay Lightning, lider klasyfikacji strzelców, także myślę, że to jest dobry wybór.
To ja, żebyś mi go nie sprzątnął, to wezmę Jordana Eberle, ponieważ kibicuję Edmonton. <laughs> No cóż, no nie ściągam go z lodu, tak? Przez cały mecz, więc strzela mi 20 goli i mam satysfakcję.
No potem, no to potem będzie zmęczony na regular season, to nie wiem, czy to dobry pomysł.
Nie, Jordan Eberle
Końskie zdrowie.
ma końskie zdrowie, tak.
Dobrze, czyli ty bierzesz Jordana Eberle, to ja postanowiłem teraz wzmocnić trochę szeregi obronne, biorę Ryana Sutera, defensor Nashville Predators, znakomity obrońca i jeszcze przy okazji świetnie punktuje.
Rozdzielę tą parę świetnych obrońców Nashville Predators i wezmę Webera, tak, który też sporo punktuje jak na obrońcę, 34 punkty.
Niestety, niestety tego się obawiałem. Ty masz Małkina, no to ja wezmę drugą gwiazdę ze wschodu, Paweł Dacjuk, ikona Detroit Red Wings, chyba najlepiej technicznie wyszkolony hokeista w tej chwili w lidze, więc ja go biorę do siebie.
To ja w takim razie wezmę bramkarza, no, taki czarny koń, Brian Elliott, St. Louis Blues. Świetnie się spisuje w tej drużynie. W tym sezonie jest jego zespół rewelacją ligi. Biorę go też dlatego, że fajną maskę przygotował na mecz. Namalował sobie postać z Wojowniczych Żółwi Ninja, Caseya Jonesa. To jest Taka postać, która w masce hokejowej występuje i bije się z przeciwnikami kijem hokejowym.
To ponieważ ja jestem Danielem Alfredssonem, no to wezmę sobie do towarzystwa kolegę z drużyny, czyli Jasona Spezze, z Gwiazdor Ottawy. No, regularnie strzela gole i punktuje, także wybór też chyba, mam nadzieję, trafny.
To ja w takim razie wezmę Johna Tavaresa z New York Islanders. No, jego mama Barbara, tak, z domu Kowal, jest córką polskich emigrantów. <laughs> To może też dlatego.
Tak widzę patriotycznie.
Tak, patriotycznie tutaj pójdę, ale nie tylko. No. Za każdym razem, jak oglądam Islandersów, mi nigdy nie zawodzi. Ten zawodnik dużo punktuje, ma 49 punktów w 48 meczach obecnie.
To ja znowu zdecyduję się na obrońcę. To będzie Dion Phaneuf. To jest defensor i kapitan Toronto Maple Leafs. Wprawdzie w meczu gwiazd nie będą potrzebne jego twarde barki, którymi rozdaje bodyczki na prawo i lewo, ale ja takiego zawodnika lubię mieć po swojej stronie, a nie przeciwko, także ja biorę Phaneufa.
To ja wezmę w takim razie Denisa Widemana z Washington Capitals. Z nim jest ciekawa historia, bo był zupełnie zaskoczony tym, że został wybrany do meczu All-Star i powiedział, że ma nadzieję, że tylko nie wystąpi w konkursach, bo jedyne co mógłby robić w tych konkursach, to robić zdjęcia i kamerować, tak, wszystkich zawodników, że się nie nadaje po prostu do konkursów i nie czuje się na tyle silny, żeby konkurować z takimi świetnymi zawodnikami. No to biorę jego, żeby jednak też w tym konkursie gwiazd jednak wystąpił, wystawię go.
W porządku. To ja teraz wezmę bramkarza. Ja mam już świetnego bramkarza, więc cóż szkodzi, żeby mieć jeszcze lepszego chyba bramkarza jako rezerwę. Decyduję się na Tima Thomasa, człowieka, który w ubiegłym sezonie wygrał dla Boston Bruins Puchar Stanleya. Chyba wszystko, co można, wystarczy za wizytówkę zdecydowanie, także Thomas wędruje do mojej drużyny.
To ja w takim razie jeszcze wezmę jednego bramkarza, Jonathana Quicka. No, przynajmniej z nazwiska jest najszybszy, to w konkursie na najszybszego bramkarza go wystawię i myślę, że nikt go nie pokona.
Zostało dwóch, Corey Price i Alexander Edler. Ja biorę Aleksandra Edlera, no, z Vancouver, solidny gracz, tyle. No, więcej jakoś, no nie jest to mój ulubiony zawodnik, tak, ale no biorę go, bo nie chcę brać Corey Price'a, który jest trzeci pod względem największej ilości porażek bramkarzem w tym momencie.
Rozumiem. No dobrze, to w takim razie Corey zostaje się u mnie, chociaż ja mam chyba teraz 4 bramkarzy. Więc najwyżej jakiś trade zrobimy.
No najwyżej jakoś pomyślimy. W każdym razie Corey Price wygrywa.
No rozumiem. Corey Price wygrywa samochód. Kto wygra mecz gwiazd? Zobaczymy, przekonamy się o tym w niedzielę. Także Zdeno, ja Ci życzę powodzenia.
A ja tobie też.